Dzień dobry. Tym razem wytłumaczę Wam, w jaki sposób rozwiązywać zadania z poziomu siódmego. Dlaczego z siódmego? Ponieważ szósty poziom to jest tylko obejrzenie filmiku. Zaraz to sprawdzimy. Zgadza się. Przejdź do lekcji siódmej. No i teraz nasza postać musi zbierać kukurydzę i iść do przodu. Jak to zrobi? Najpierw zrobi krok do przodu, musi zebrać kukurydzę, czyli to będzie raz. Do przodu zebrać kukurydzę dwa. Do przodu zebrać kukurydzę trzy. Czyli biorę blok powtarzania i pętla musi być ustawiona na 3. Idę do przodu, zbieram kukurydzę. Zadanie drugie. Sprawdzamy, ile razy będzie powtarzała się czynność. Krok do przodu, zebranie kukurydzy. Raz. Do przodu zebranie kukurydzy. Dwa. Do przodu zebranie kukurydzy. Trzy. Do przodu zebranie kukurydzy. Cztery. Czyli tutaj nawet podpowiada mi bloczek, że 4 razy się wykona ciąg czynności. Pójście w drugą stronę i zebranie kukurydzy. Filmik do obejrzenia. Sprawdzamy to zadanie. Krok do przodu, zebranie kukurydzy. To jest raz. Krok do przodu, zebranie kukurydzy 2. Krok do przodu, zebranie kukurydzy 3. Krok do przodu, zebranie kukurydzy 4.
I może już ostatnie wyjaśnienie. Tym razem trzeba będzie sprawdzić, czy ten bloczek, czyli pętla, ma być ustawiona na 4 powtórzenia. Sprawdzamy. Do przodu kukurydza, do przodu kukurydza 2, do przodu kukurydza 3, do przodu kukurydza 4, do przodu kukurydza 5, do przodu kukurydza 6. Czyli tu jest błąd. Trzeba zmienić ilość powtórzeń. Rozwiązanie było poprawne. W ten sam sposób będziecie musieli rozwiązać kolejne zadania. Tutaj trzeba będzie sprawdzić, ile musi być powtórzeń do tego miejsca, a później nasza postać musi się obrócić i iść w prawo jeden krok i zebrać kukurydzę. Ale mam nadzieję, że tym razem to sami już zaprogramujecie. Dziękuję za uwagę.